Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Auto Mix Skrzyszów. Dzisiaj po raz kolejny pokażemy Wam największego S U V-a w gamie modelowej Lexusa. Jest to model R X czterysta pięćdziesiąt H plus, czyli model, który jeszcze na naszym kanale się nie znajduje, więc pora to zmienić. Co ciekawe, jest to hybryda typu plug-in, dwa tysiące dwudziesty trzeci rocznik. Zaczynamy kolejny odcinek. Produkcja modelu R X rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, czyli prawie trzydzieści lat temu. Piąta generacja rozpoczęła swoją produkcję w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Jeżeli chodzi o konkurencję, są to takie modele jak Volvo X C dziewięćdziesiąt, B M W X pięć czy też Toyota Highlander i oczywiście te modele również znajdziecie na naszym kanale YouTube. Auto zyskało bardziej muskularne linie w piątej generacji za sprawą większego rozstawu osi oraz skróconego tyłu pojazdu. Jeżeli chodzi natomiast o front, dominuje tutaj atrapa chłodnicy w formie takiej klepsydry, natomiast jest ona bezramkowa. Reflektory wykonane w technologii L E D, ciekawy kolor, trzeba przyznać, no naprawdę bardzo nowocześnie ten samochód się prezentuje, więc teraz pora spojrzeć na serce pojazdu, czyli na jednostkę napędową. Już Wam go pokazuję. Jeżeli chodzi o jednostkę napędową, tak jak wspomniałem na wstępie, jest tu układ hybrydowy, hybryda typu plug-in. Natomiast pojemność silnika to dwa i pół litra. Łączna moc obydwu układów to trzysta dziewięć koni mechanicznych. Mamy tutaj wtrysk dualny. I jeżeli chodzi o podzespoły instalacji gazowej, w zasadzie widzimy tylko trochę przewodów, natomiast estetyki zabudo-, zabudowy tutaj na pewno nie brakuje. Wszystko jest estetycznie zabudowane, aby w jak największym stopniu zbliżyć się do oryginału. No i teraz zapraszam Was do tyłu pojazdu. Widzimy teraz sylwetkę boczną. No nie da się ukryć, że jest to nadwozie typu S U V z uwagi na wysoki prześwit. No i felgi dwudziestojednocalowe w końcu. Duży samochód, no to też duże felgi. Przechodzimy do kolejnego miejsca, które chcę Wam zaprezentować. Jest tutaj hybryda typu plug-in, zatem mamy tutaj gniazdko do ładowania naszej hybrydy.
Tutaj ważna informacja, ponieważ samochód był przez nas litrażowany, o czym opowiem nieco później. Natomiast chciałem zaznaczyć, że bateria była podczas litrażowania zupełnie rozładowana. Jedyna energia, która powstała, no to ta po prostu z odzysku podczas jazdy. No i teraz przechodzimy do tyłu pojazdu. Tutaj zaszło nieco zmian, ponieważ napis Lexus znajduje się tutaj rozciągnięty na tyle pojazdu. Wcześniej było tutaj logo Lexusa i ciekawym zabiegiem jest połączenie tylnych reflektorów taką listwą L E D ową. No naprawdę bardzo ładnie się to prezentuje i zwróćcie uwagę tutaj na te chromowane wstawki. Moim zdaniem jak najbardziej na plus. No i zaglądamy teraz do bagażnika, bo chciałbym Wam pokazać zbiornik, no i oczywiście samą pojemność bagażnika omówić. Akurat w tym modelu mamy czterysta sześćdziesiąt jeden litrów pojemności bagażnika, w modelu R X trzysta pięćdziesiąt z uwagi na brak baterii ta pojemność jest nieco większa, natomiast no, trzeba przyznać, że miejsca tutaj raczej nie będzie brakowało. Podłoga jest zupełnie płaska, czyli zabudowa zbiornika w żaden sposób nie wpłynęła na jego, można powiedzieć, przestronność czy też użyteczność. No i zaglądamy pod podłogę bagażnika. Mamy zbiornik o całkowitej pojemności pięćdziesięciu litrów, natomiast z uwagi na osiemdziesięcioprocentowy stopień napełnienia klient będzie mógł zatankować około czterdzieści litrów gazu. Klapa w prądzie, jakby inaczej. Teraz przejdziemy do kolejnego miejsca, którym jest wlew, natomiast tutaj tego wlewu nie otworzymy, więc muszę po prostu wejść do samochodu, otworzyć klapkę przyciskiem. Już nam klapka odskoczyła i jak widać, nie ma tutaj zbyt dużo miejsca pod klapką, żeby zamontować pełne złącze, więc tutaj podczas tankowania należy wkręcić adapter, no ale to w zasadzie tyle, jest tutaj to pod ręką, więc moim zdaniem jest to wygodne rozwiązanie w kwestii tankowania i na takie większość naszych klientów się decyduje. Omówiliśmy wygląd zewnętrzny, omówiliśmy też zbiornik, instalację pod maską, więc teraz pora zasiąść za kierownicę tego dużego suwa, no i sprawdzić w trasie, jak się sprawdza z instalacją gazową. No i tak się składa, że miałem już okazję jeździć piątą generacją Lexusa R X, więc naprawdę tutaj absolutnie nie można się do niczego przyczepić. Wszystko z górnej półki. Począwszy od materiałów użytych do wykończenia wnętrza, skóra. Akurat tutaj mamy taką brązową, beżową, wentylowaną. Ogromny ekran inforozrywki. Nawet nie wiem, ile ma cali, ale mam wrażenie, że z piętnaście, więc naprawdę tutaj Akurat widoczność będzie bardzo dobra, zarówno ekranu, jak i drogi, ponieważ no, jest to samochód typu S U V, więc pozycja za kierownicą jest wysoka, więc też widoczność jest bardzo dobra. Ponadto mamy H U D display, czyli taki wyświetlacz, który wprost na szybie pokazuje nam teraz akurat aktualną prędkość, jaką się poruszamy. Ciekawym zabiegiem są też takie wyświetlacze, które pokazują nam aktualną temperaturę i posiadają również pokrętło, więc możemy po prostu w łatwy sposób zmienić w fizyczny sposób temperaturę we wnętrzu. Mamy porty typu U S B C, automatyczną skrzynię biegów. No naprawdę absolutnie nie można się tutaj do niczego przyczepić. Jeżeli chodzi natomiast o ilość miejsca w środku, no jest to największy S U V w gamie modelowej Lexusa, więc tutaj na pewno nawet wysokie osoby, ja do niskich nie należę, mam sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu i zobaczcie, ile mam tutaj miejsca nad głową, na nogi. Fotele są elektryczne, więc można je przesuwać do przodu, do tyłu, pochylać. Mamy tutaj poduszkę, która trzymie nam odcinek lędźwiowy. No ogólnie wypas, można by rzec. No i jeżeli chodzi o osiągi tego samochodu, jest tutaj silnik o pojemności dwa i pół litra, trzysta dziewięć koni mechanicznych, zatem naprawdę jest tutaj czym pojeździć. Nieco później będziemy testować przyspieszenie. Tak się składa, że samochód był przez nas litrażowany na odcinku aż dwustu kilometrów, z czego sto kilometrów to była jazda lokalna, nie przekraczając prędkości siedemdziesięciu kilometrów na godzinę i kolejne sto kilometrów to była jazda na autostradzie z prędkością do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Podkreślam to, co powiedziałem przy gniazdku typu plug-in, że bateria była wyładowana, więc nie możemy tutaj twierdzić, że spalanie jest zaniżone z uwagi na obecną tutaj baterię. W stu procentach działał silnik spalinowy. Jedynie ta energia, która została odzyskana, no to jedynie tą energię możemy doliczyć do tego. No i teraz podaję Wam wyniki litrażowania. osiem litrów benzyny, przepraszam, osiem litrów gazu i zero przecinek sześć dziesiątych litra benzyny. Biorąc pod uwagę, że gaz L P G teraz kosztuje około dwa sześćdziesiąt, czyli mamy około dwadzieścia złotych z groszami za ten pobór gazu, plus te zero przecinek sześć dziesiątych litra benzyny, które będzie kosztowało około trzy złote, przyłóż-, przypuśćmy, więc za dwadzieścia kilka złotych samochodem bardzo dużym, trzystukonnym, Pokonujecie sto kilometrów, dwadzieścia trzy złote, no to naprawdę to są śmieszne pieniądze, a nie tracicie ani grama komfortu jazdy, ponieważ ten samochód będzie identycznie pracował na zasilaniu gazem, tak samo jak na zasilaniu benzyną, co za chwilę sprawdzimy, przełączając między paliwami. Ta instalacja gazowa w ogóle jest nieodczuwalna, identycznie samochód pracuje na obydwu paliwach. Przyznam szczerze, że na chwilę się nawet zatrzymałem samochodem i szukałem przełącznika, natomiast nie wiem, gdzie nasi mechanicy go ukryli, także bardzo Was przepraszam, ale nie będę w stanie teraz wykonać testu przełączania się między paliwami. Natomiast przyspieszymy, zobaczymy, jak samochód się zbiera. No i proszę bardzo, bardzo sympatycznie. Tutaj już mamy stówkę, więcej nam nie trzeba. Momentalnie podczas wciśnięcia pedału gazu samochód się zbiera, w żaden sposób nie stracił na agresywności ten silnik przez montaż instalacji gazowej, więc naprawdę świetnie, ale to świetnie ten samochód przyspiesza, osiągi bardzo fajne, więc po prostu te trzysta dziewięć koni mechanicznych no, robią tutaj robotę. Oczywiście w tym odcinku nie zabraknie pozdrowień, tym razem kierujemy je do pana Bartosza, który przyjechał do nas z Olsztyna, więc można powiedzieć, że kawał drogi, natomiast powiem nieskromnie, że jesteśmy jedną z nielicznych firm w Polsce, które montują instalacje gazowe do nowych modeli Lexusa, niemalże do wszystkich modeli Lexusa. Co ciekawe, nie wiem czy wiecie, ale Lexus nie ma w ogóle w swojej ofercie diesli, są tylko samochody benzynowe, no i hybrydy, to już wiadomo. I jeżeli chodzi o nasze instalacje gazowe, no to na nasze instalacje gazowe jest udzielana pięcioletnia gwarancja z limitem aż stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Warunkiem jej utrzymania jest coroczny serwis bądź co dwadzieścia tysięcy przejechanych kilometrów, w zależności co wystąpi jako pierwsze. Jeszcze raz przyspieszę, bo naprawdę ten samochód to aż kusi, żeby, żeby po prostu pojeździć nim bardziej żwawo. W żaden sposób osiągi nie cierpią na zamontowanej instalacji gazowej, a mamy naprawdę bardzo spore oszczędności. Podsumowując dzisiejszy odcinek, Lexus R X czterysta pięćdziesiąt H plus to kawał solidnego samochodu. Naprawdę nie ma się tu absolutnie do niczego przyczepić. Duże bezpieczeństwo, bo chociażby przed chwilą oderwałem wzrok od jezdni, spojrzałem w obiektyw, już wyskoczył mi komunikat, żeby skupić uwagę na drodze. Oprócz tego system monitorowania martwego pola, do tego żwawy silnik i Instalacja gazowa jako dopełnienie, czyli bardzo oszczędna jazda. Więc jeżeli zatem posiadacie takiego Lexusa bądź inny model spośród wszystkich trzystu samochodów, które są na naszym kanale, a nawet te, które się nie znajdują, często tak jest, że po prostu nagrywamy kolejne realizacje, bo takie często w naszej firmie się pojawiają, za co jesteśmy nasi-, naszym klientom bardzo wdzięczni. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę i to już wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.